Zanim się ustawiłem, zanim znalazłem miejsce, to już dwie ekipy zdążyły przyjechać, także im później, tym pewnie będzie ciaśniej.
Pytałam tych Państwa, myślę, że to było właśnie związane z dzisiejszym dniem. Że w tym rejonie trwają prace przygotowawcze pod budowę pierwszej morskiej elektrowni wiatrowej w Polsce. My z, my z Konradem zrezygnowaliśmy z obiadu na rzecz słodkości.
Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny wyjazd, kolejny weekend. Teraz dłuższy troszkę. Startujemy na cztery dni na dziko. Już Was odwracam, pokażę Wam. Już auto spięte z przyczepą. Tu jeszcze wczoraj założyliśmy zimowe buty do Audi. Powietrze posprawdzane, wszystko przygotowane, startujemy. Ania dojedzie później, jedziemy nad morze, więc daleko nie ma, a my już startujemy się ustawić, żeby wszystko było gotowe. I proszę Państwa, dojechaliśmy. Już rozłożeni, czekamy na całą resztę. Tutaj zostawiłem autem, żeby było miejsce dla Konrada i dla Ewy, a tutaj Tomek stanie sobie przy samym drzewie w poprzek. No dobra, Kubuś jakieś gałęzie. Kurczę, wziąłem nie ten stopień, a tutaj by się przydał taki wyższy, ale trudno. Idziemy zobaczyć nad wodę. Zanim się ustawiłem, zanim znalazłem miejsce, to już dwie ekipy zdążyły przyjechać, także im później, tym pewnie będzie ciaśniej. Morze spokojne, wiaterku nie ma. Lekkie fale słychać. Bardzo fajnie, słuchajcie, i przyjemnie. Kurczę, tam jakaś platforma jest, zobaczcie. Nie wiem, czy to kamera odda, czy nie. Jakieś odwierty robią. Tu też coś jest na wodzie. Ludzi troszkę, zobaczcie, spaceruje. Morze spokojne, tam też coś robią na wodzie, daleko, daleko, daleko. Ale zerknijcie, co się wydarzyło tu na dole. Jak to morze tu wszystko pozabierało tą skarpę. Zobaczcie, ile tej skarpy zabrało. Czekamy na resztę. Idę robić jakąś kawkę. Miejsce mam, trzymam i zobaczymy, co się wydarzy.
A tak na plaży o poranku. Jest ósma, już pierwsi ludzie spacerują. Morze spokojne, wiatru nie ma. Fala praktycznie żadna. A za chwileczkę was obrócę i pokażę wam, ile załóg dojechało. Zobaczcie, zaczyna się robić gęsto. Ta pierwsza linia brzegowa jest praktycznie cała zajęta. A tutaj mamy swoje obozowisko. Wczoraj jeszcze wieczorem, późno już wieczorem Tomek dojechał. No i mamy taki troszkę prywatności. Pokażę, jak to wygląda, bo z drugiej strony też się poustawiało kilka załóg. No i tu jak widzicie, zresztą generalnie do późnych godzin, powiedziałbym, że nocnych, jeszcze dojeżdżały załogi. Dzisiaj mamy sobotę, pewnie tych załóg jeszcze dojedzie. Ze względu na to, że poniedziałek jest wolny, jest długi weekend. Także myślę, że dzisiaj się zrobi jeszcze ciaśniej. No ale fajnie, niech wszyscy jeżdżą.
Dzień dobry. Jak zawsze ja ostatniego dnia. Witamy Was serdecznie z Lubiatowa, to już Michał Wam na pewno mówił. Jesteśmy tu dzień trzy i pół, bo przyjechaliśmy w piątek po pracy. Jest poniedziałek, dzisiaj święto Niepodległości. Wczoraj myślę, że z okazji właśnie Święta Niepodległości, wczoraj tutaj była e, cała, nie wiem, brygada ludzi, która przyjechała konno ze Słajszewa. E, pytałam tych państwa, myślę, że to było właśnie związane z dzisiejszym dniem. Chciałabym teraz podejść nad morze. Z nad wody wystają takie platformy i wszyscy się zastanawialiśmy i gdzieś tam e, słyszałam takie opinie, że to jest, są to budowle związane z e, powstawaniem mm, elektrowni i właśnie, że przy plaży w Słajszewie i w Lubiatowie będą powstawały takie budowle. Natomiast y, poczytałam sobie w internecie troszkę. Pani z Urzędu Morskiego w Gdyni gdzieś tam w necie napisała, powiedziała w jakimś wywiadzie, że jest to związane z farmami wiatrowymi, które mają powstać właśnie tutaj przy tych plażach. Pogoda nam nie dopisuje. To znaczy nie jest źle, ale jest yy, bardzo chłodno. Jest po, wieczorami dwa trzy stopnie, więc siedzi się ciężko na dworze. Dzisiaj jest wilgotno, mrzawka, chłodno.
Ale jest pięknie. Dalej uważam, że jest pięknie. Wczorajsze konie zrobiły furorę, wszyscy ludzie wyszli, oglądali, ale naprawdę było ich spora ekipa, bo myślę, że no na pewno ponad dwadzieścia osób przyjechało konno. Konie były wystrojone, miały takie kotyliony poprzypinane do ogłowia. Pięknie to wyglądało. W ogóle to Lubiatowo nas zawsze może nie zaskakuje, ale ostatnio zawsze jak tu jesteśmy, to po prostu ktoś przyjeżdża konno. No myślę, że w tym Słajszewie jest jakaś stajnia i dlatego to tak jest, z plażą przyjechali. Pięknie to wyglądało. A my sobie siedzimy. Pokażę wam jak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Michał tu testuje nasze prądy. Nie znam się na tym, nie umiem o tym opowiedzieć.
Testuję. Już przetestowałem, ja je teraz mocno katuję, można by powiedzieć, żeby zobaczyć, na maksa je wykorzystać i zobaczyć, co potrafią.
No ale to tak jest, nie? Kto ile? Od piątku nie mamy prądu, a cały czas faktycznie używamy i korzystamy. I stacja wystarcza, a nie było ani jednego dnia ze słońcem, żeby można było podładować to, nie?
Tak, z wszystkiego korzystam. Tak, rozłożyliśmy raz panel, ale było zero ładowania, no bo słońca nie było w ogóle przez cztery dni. Także tutaj ładowania nie mieliśmy. Testujemy wszystkie urządzenia dwunastowoltowe z LiFePO cztery. Tak naprawdę nawet LiFePO cztery katujemy dosyć mocno, bo zapalamy wszystko, co możliwe i się pali do późnych godzin nocnych,
Nie no, siedzimy u nas w przyczepie, tak? No bo jakby mamy największe możliwości, największy dom, więc siedzimy sobie i kapkujemy yy, i pijemy herbatkę u nas do wieczora, więc wszystko się pali i świeci.
żeby to sprawdzić, tak.
Piecyk cyka, Michaś.
Tak, i oczywi- o, oczywiście e, testujemy to po to, żeby nagrać odcinek. Na ile nam wystarcza LiFePO cztery, z jakiego korzystamy i ile jesteśmy w stanie na niej wytrzymać. A drugi odcinek będzie ze stacji zasilania, która nam zasila wszystkie urządzenia dwieście trzydzieści. E, I też Wam powiemy, ile jesteśmy w stanie na takiej stacji zrobić. No, testujemy to już od dłuższego czasu, a na tym wyjeździe postanowiliśmy się nie ograniczać, tylko tak na maksa je wykorzystywać.
Coś nam cyka kominek.
Gaz się skończył.
Gaz się skończył, ale Michał przyłącza butlę, bo faktycznie no w nocy jest po minus jeden, minus dwa, jakoś tak to było, nie?
No, muszę iść przełączyć butlę.
Dzisiaj było około zera chyba, więc to nie było najgorzej.
Zapowiadali mróz, ale było około zera.
Było około zera, no nie, nie, nie było szronu na dworze. Naprzeciwko nas stoi Ewa z Konradem swoim nowym kamperem.
A nie.
No i przyszłam teraz do przyczepy, bo jest zimno i przeczytam wam, e, czego dowiedziałam się z internetu. Tu jest napisane, że w tym rejonie trwają prace przygotowawcze pod budowę pierwszej morskiej elektrowni wiatrowej w Polsce. No i dobrze, i niech będzie tego jak najwięcej. Jest morze, jest wiatr, trzeba korzystać. I teraz czekamy na godzinę dziesiątą, bo tak się umówiliśmy z Konradem i z Ewą, a w zasadzie z Ewą i z Konradem. Konrad będzie robił nam na śniadanie. Co?
Swoją słynną jajecznicę.
Tak, Konrad powiedział. Ewa powiedziała, że Konrad jest mistrzem, więc się wprosiliśmy na śniadanie. W sobotę było ładnie, w niedzielę pogoda, y, prognozy mówiły, że będzie słoneczko. Nie pokazało się słoneczko, ale tak na dobrą sprawę to w sobotę było najprzyjemniej i Beata z dziećmi poszła nad morze połazić i tam przy tym klifie ja byłam zobaczyć, y, co oni robią na tej plaży, jak się bawią. I tam naprawdę było fajnie. Ludzie wystawiali sobie krzesełka na ten klif. Fakt, że byli zawinięci w koce, brali termosy z czymś ciepłym do picia i siedzieli sobie na klifie i to był najprzyjemniejszy dzień. Wczoraj już było taki, taki mróz było czuć, nie? To powietrze było takie, takie mroźne. A dzisiaj jest po prostu wilgotno i to jest najmniej y, przyjazna pogoda, przynajmniej jak dla mnie.
My się też zawsze w tym miejscu będąc obawiamy wiatru. No bo tutaj stoimy wśród drzew i zawsze się obawiamy, że jak u nas wieje delikatnie, to tutaj wieje jeszcze raz tak mocno. Ale na tym wyjeździe przez te cztery dni w ogóle nie było wiatru, zero.
Tak.
Nawet fal nie było, słuchajcie. Kurczę, morze było jak lustro.
To, to znaczy, jak gdyby do tego wszystkiego jeszcze dołożyć wiatr, to chyba byśmy stąd po prostu pojechali do domu, bo nie dałoby rady wysiedzieć. No i tak nam leci dzionek. Jesteśmy już po śniadanku. Powoli się zbieramy. Pakujemy sobie krzesełka. Stoliki spakowaliśmy, schowaliśmy, bo idziemy teraz do restauracji. Właśnie przed chwilą poznaliśmy przesympatycznych ludzi Multivan Fun. I oni właśnie byli na kawce. Idziemy też zobaczyć, jak tam jest, co tam dobrego dają. Wczoraj powiedzieli, że restauracja była otwarta do godziny osiemnastej. Dzisiaj my idziemy zobaczyć. O, to właśnie wspomniana załoga z Multivan Fun. Także jakbyście ich gdzieś kiedyś spotkali, to zaczepiajcie śmiało i rozmawiajcie. Przefajni ludzie. A my idziemy zjeść zupę. Nie wiem, czy zupę. Ja idę jeść z Konradem ciasto.
A ja chcę kawę.
I kawę pić. Ewa będzie jadła zupę, Michał będzie pił kawę, a my będziemy jedli... I Kuba będzie jadł zupkę, a my będziemy z Konradem jedli ciasto. Zobaczymy, co tam dają, pokażemy. Na tym parkingu generalnie permanentna rotacja. Jedni wyjeżdżają, drudzy przyjeżdżają. Także to nie tak, że, że, tu, że tu jest pusto. Tu zawsze jest jakiś zespół, jakaś ekipa sobie stoi. Postaliśmy z dwie godzinki na dworze i teraz czuję już troszkę, robi się chłodno, ale i tak uważam, że dzisiejszy dzień jest całkiem przyjemny. Jest mroźno, no bo mamy listopad, ale jest fajnie. To co chcesz?
Zamówienie złożone, już dostaliśmy żurek. I teraz też wypytaliśmy dokładnie o to, jak ta knajpa jest czynna.
Przez cały sezon, przez cały rok na okręta, oprócz świąt, wiadomo, Wigilię, jakieś takie święta odpadają. Od piątku do niedzieli ona jest czynna w okresie jesienno-zimowym, pewnie do rozpoczęcia sezonu letniego. Piątki od dwunastej do szesnastej, pani mówi siedemnastej, w zależności jak jest ruch. No i w sobotę i w niedzielę też od dwunastej do osiemnastej mniej więcej. Także można cały rok przyjeżdżać. Dobre to wieści. Wiedzieliśmy o tym, ale nigdy nie dopytaliśmy w jakich godzinach. Zamówiliśmy żurek, zamówiliśmy żeberka, frytki, herbatę zimową z miodem i kawę z mlekiem. Zapłaciliśmy sto sześć złotych. sto, sto sześć złotych, tak.
Proszę, kelnerka przyniosła.
O, kelnerka moja. Proszę, moja herbatka zimowa, co w niej jest? Jabłko, cytryna. Kubusiu, zostaw proszę. Nie, nie wiem, co to jest za owoc.
Miód masz osobny.
No wiem.
Grzybki suszone.
Nie no, grzybki w herbacie to nie bardzo, kochanie. To są jakieś owocki, cytrynka, liptonik i, i miodzik do posłodzenia.
Takie jabłko zielone.
Jak żurek?
Dobra.
Tak?
Jeszcze mleczko.
Mleczko do kawki dla taty.
Mi się chyba zupy chciało.
I kawka.
No po trzech dniach jedzenia kapusty i, i pod każdą możliwą postacią też wszystkim się chce zupy, po prostu.
I kawka.
Szkoda, że kapuśniaku nie było.
Nie, kapuśniak zrobiła nam Beata, był pyszny. Naprawdę. Ale kapusty mamy po tym weekendzie. Naprawdę, pod każdą możliwą postacią zjedliśmy kapustę. A rozpoczęliśmy jeszcze fasolką po bretońsku, także to był dobry weekend. No dobra, to co smacznego. Podoba mi się wymyślone doniczka z pieńka, dziurka.
To jest otwór.
Proszę. I mamy. I mamy to. Wygląda to fajnie. I jeszcze brownie i tarta z owocami. Tam było napisane, ale już nie pamiętam, maliny. Coś tam jeszcze było w środku. Zacnie wygląda. My z, my z Konradem zrezygnowaliśmy z obiadu na rzecz słodkości. Smacznego. Smacznego wszystkim, którzy siadają do kawki z ciasteczkiem. Słucham?
Rozgrzało nas kawka i herbatka.
Tak. Herbatka zimowa pycha. Jabłuszko, cytrynka, miodzik.
Teraz możemy iść się składać od razu cieplej i ruszać.
Tak.
Koniec laby.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
Up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Przyjechaliśmy do domku, rozpakowaliśmy grubsze rzeczy, że tak powiem. Bardzo się cieszę, że możemy mieć przyczepę na podwórku. Dramatu nie ma, ale wszystko jest do wyczyszczenia i do uprzątnięcia. Bardzo lubię ten, tą przyczepę. Bardzo wygodnie się w niej siedzi. Przyjmuje gości, biesiaduje, śpi, siedzi, robi jedzonko. Bardzo lubię naszą przyczepkę. Słuchajcie, i jest coś, o czym nie mówiłam. Mamy szybę na zlew. Dorobioną u szklarza. sto pięćdziesiąt złotych. A mamy ją dzięki uprzejmości naszych znajomych Ewy i Konrada, którzy zamówili ją do siebie do kampera, ale żeśmy im podprowadzili. Ale taka szyba, szkło hartowane, proszę bardzo, sto pięćdziesiąt złotych. Dodatkowe miejsce, dopasowane idealnie. Oni to robili na wzór pokrywki z, na zlew z przyczepy. Chcieli sobie przykryć tą, ten, tą umywalkę, tą, ten zlew kuchenny w kamperze. No i jak widać, rozmiar,
Nie przykryli długo.
rozmiar we wszystkich przyczepach jest ten sam. Do nas pasuje idealnie. Jak to będzie leciało? Jakby kolejność.
Od najdalszego punktu będziemy dmuchać.
Czyli?
Pozakręcam korki z powrotem. Zaczniemy od kuchni. Wywalimy wodę ile się da, potem pod prysznicem, w tym i na końcu kibelek, bo tam zostaje najwięcej.
I tej wody faktycznie się zbiera. Kurde, ale w kuchni nie nagrałam, ale normalnie jakbym odkręciła kran, ciurkiem leciało. Patrzcie, ile w toalecie wody. Kurczę, no nie chcę wam kibla pokazywać, ale niesamowita, niesamowita ilość wody. Słuchajcie, my zabieramy się za robotę, już nie będziemy pokazywać wam, jak wydmuchujemy wodę z przyczepy, ale dziękujemy za to, że byliście z nami.
No i żegnamy się z wami.
Zapraszamy.
Do następnego.
Do następnego razu. Hej!
Dzięki, hej.